Mamo, mamo.
Ale poczekaj, chodź. Ale nie denerwuj się, nie płacz, chodź. Najpierw diagnoza dziecka, potem mąż się wyprowadził. No i cały świat tak. I wpadasz na kolana.
Czułam się złą matką, że nieodpowiednio podchodzę do córki, że nie potrafię nawiązać z niej takiej relacji, jakbym chciała.
Najbardziej chyba takie, które gdzieś tam mnie dotknęło, no to był komentarz w pracy typu, że dzieci rodzą się chore <laughs> za błędy i grzechy swoich rodziców. I to usłyszałam od swojego kolegi z pracy.
Nie ma specjalistycznej opieki dla rodziców. Rodzic często otrzymuje papier i jest kompletnie bezradny, nie wie, co zrobić. Dają tam jakąś ulotkę i to jest tak naprawdę wszystko. Rodzic nie wie, gdzie się udać, co może oczekiwać, jakie ma prawa.
Robimy wszystko, żeby Amelka mogła funkcjonować samodzielnie, bo o to jest w tym momencie, o to, o to odbywa się walka, o to trwa walka.
Moim największym pragnieniem no to jest zbudować mu dom, jego własny dom.